Siemano moi mili, z tej strony Maras, witam was w nowej serii na kanale, a mianowicie takim zwiastunie. Chciałbym się dowiedzieć, czy seria się przyjmie na kanał, a mianowicie zagramy w The Sims dwa. E, Dlaczego dwójka? Dlatego, że była za free na Origin jakiś czas temu, bo można sobie ściągnąć pełną kolekcję sim, simów za free. I tak sobie myślałem, nie mam jakiejś lepszej serii do nagrywania, co byście powiedzieli na takie granie sobie w czwartki. Seria będzie ukazywała się oczywiście po skończeniu Hidden and Dangers dwa w lutym. Chcę sobie zrobić, nakręcić parę odcinków, żeby po prostu mieć ten zapas filmów na jakiś okres. Oczywiście film dostaniecie prawdopodobnie dziś, jak uda mi się wysłać, ewentualnie na jutro. Jak dzisiaj to kręcę, to jest aktualnie czwartek. Okej, tak więc już, moi mili, zaczniemy sobie może od tworzenia nowych Simsów na uniwersytecie. Bo innego nie mamy. I więc tak, yy, powiem wam jedno, gra dobra. Ja wiem, że Maras, co ty grasz, że gra dla dziewczyn. No w sumie powiedziawszy nie, ja zawsze uwielbiałem budowanie w Simsach, ewentualnie mordowanie. <laughs> Ale nie, no... Gra po prostu dla zabicia czasu, tak? Mhm. Akademia Klasyczna, witaj. Siema. Stworzymy sobie dwa nowe Simsy. To będzie, ludziska, takie zaczęcie mm, do gry. Eee, dwa Simsy. Jaka będzie historia? Nie wiem. Powiedzmy, że zrobimy sobie dwa Simsy. Um, znajomych na początek, potem może coś tam innego wykombinujemy, jeśli będą się sprawy układały. Eee, zobaczymy, jak to wyjdzie. A i ludziska, tak mnie kusiło wrąbać yy, muzyczkę z mody na sukces, ale co tam. Wpisz nazwę domu. <laughs> Nazwa domu. Co by tu zrobić? Nazwa domu. <laughs> Piszemy sobie nazwisko chyba jakieś. N I C P O N. Polskie znaki, gitara. Stworzymy sobie teraz pierwszego sima. Hmm, może zrobimy sobie nazwa rodziny. Aha, dobra, luz. Mm. Zrobimy sobie Jakub. Aha, to nie tutaj. Drugie. Mm, ale coś się czarny ekran zrobił na dole, nie wiem dlaczego. N i C P O N. Przez jeden dni. Ok, będzie to koleś. Mm, moim imieniem, dlaczego nie? Albo nie, weźmiemy sobie Brunona. B R U N O N. O, będzie dobre. Okej, wszystko mamy. Będzie szczupły. Nie będziemy robić grubasa.
O, zobaczmy, takie rysy twarzy, zaraz tu się nie chcę kombinować. Oczywiście włosy czarne. A co? No jak widzicie, wszystkie fryzy z dodatków są, co mnie bardzo cieszy. Akurat wszystkich dodatków to ja nigdy nie miałem. Okej, taką fryzurkę. Okej. Tu mamy co? Twarz. Twarz raczej bym nie zmieniał. Co najwyżej może bym czoło mm, zmniejszył. O, i gitara, i to praktycznie wszystko. Mm, oczy, oczy zrobimy szare. Fajnie wyglądają. Okej, żuchwy nic nie kombinujemy. E, makijaż nie, ale zrobimy mu lepszy zarost. O, taki. <laughs> Nie, no bez jaj. Zróbmy sobie jakieś pierwsze postacie na poważnie. O, fajnie wygląda. Luzik i jakieś ciuchy. Mm, tu trochę tego jest. Może sprawdźmy sobie całe komplety. Nie, może jakieś moro, aby się trafiło. Raczej nie będzie. No i trochę tych ciuchów jest. A nie, nie, nie wykluczono ludziska, że jeszcze to sobie...
Nabula.
Mm, weźmiemy dodatkowego. O, ninja.
Dabo.
<laughs> Szympans to jeszcze jest. No trochę tego tutaj się nazbierało. Tutaj co mamy?
Ranuk. <laughs> Lako.
Okej, takie młodzieżowe raczej na dzień dobry. Yy, eleganckie.
Dabo. Laku.
Hmm, ciekawa kurt-, kurtka skórzana, ale ja wolę ludziska aktualnie smoking. To nie, to jest garnitur.
Ho ho ho. Dija.
Smokingi chyba są... Tu nie, też garnitury. Z kwiatkiem, co ty, pan młody jesteś? To są fraki. To nie, to mnie nie interesuje.
Mm mm.
Hmm, to jest chyba smoking.
Lakova. <laughs>
O, Lord Vader. <laughs> Żartuję. E, teraz tak. Co my tu mamy? O, tu są smokingi.
Ooh. Ila.
Gitara. E, ciuchy nocne na spanie. Co by tu mu wybrać? To jest jakaś piżamka. O, shorty same.
Duchiko. Ah.
Gitara będzie. Teraz tak. E, co tu jest? Tu jest piżama. Okej, gra trochę przymula przy przeskakiwaniu. O! W Lilię weźmiemy.
Rave.
To się chyba nazywało Lilia. Fajnie to wygląda. Okej, coś do pływania. Nie wiem, może te shorty? Zobaczmy, jeszcze są jakieś ciekawsze. Nie, nie ma nic. Sportowe.
Pokanicha.
No i gitara. To jeszcze co mamy?
Kuchala.
Hmm, ciekawsze. Dresy. Okej, może wiecie co? Weźmiemy niebieskie. Fajnie wyglądają.
Klombala.
Akurat lubię niebieski kolor. Uuu, coś zimowego. Zimowego weźmiemy sobie kurteczkę czerwoną. A jak?
Scala.
Mm, osobowość. Weźmiemy sobie koziorożca. Nie. <laughs> Nie, dobra, schludny jest trochę. Nieśmiały. Średnio. O, leniwy, no to akurat do mnie pasuje. <laughs> Żartuję, nie, nie. Poważny, lekkoduch, no, zrzędliwy. No, przyjemny, akurat to jest spoko. Okej, co my tu mamy? Pragnienia stworzenia rodziny. Nie wiem, zdobywania wiedzy. A, zróbmy... Pragnienie zdobywania rodziny będzie akurat na dzień dobry łatwiej. Co mnie kręci? Zgrabna sylwetka. P, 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 P. Co to jest? Simoroś. Aha, dobra, luz. Czarnoksięstwo, no dobra. Weźmiemy ciemne włosy. Jakaś tam postura. A co mnie odrzuca? Mm. Weźmy, dajmy wampiryzm. Tak, dla jaj. Okej, mamy kolesia. O, nazwa, imię. Danuta, o, będzie dobre. Dobra, nazwa rodziny. Mm. Funfel. <laughs> Funfel. Yy, teraz tak. Trochę bardziej opalona. Taka może być. Okej. Hmm. O, całkiem nieźle. Zielone oczy mogą zostać. Ale weźmiemy sobie czarne włosy. A czemu by nie? Mhm. Może jakieś inne są, długie. Kucyk? O, ciekawie wygląda, nie powiem. Jakieś, jakieś siw siwawe, nie wiem, farbowane. Coś tu jeszcze ciekawego? Są, pamiętam, żeby jakieś rozpuszczone. O, ciekawe. Nie ma nic takich zajebistych. Okej, takie możemy zrobić. Okej, ten się już tam drze. Dobra, reszta zostaje. Mm, makijaż, czy ja wiem. Okularki. O, seksy. O, niech będą takie. <laughs> Fajnie będzie wyglądało przynajmniej jakieś trochę, trochę zróżnicowanie. Ciuchy. O, akurat ciuch doba to jest chyba pewnie więcej. Kieckę? Kieckę, kieckę, kieckę.
Yy, niekoniecznie. Ej, nawet nie całkiem, całkiem niezłe. Takich nie będziemy brać eleganckich.
Kranapchu.
Czarne są fajne. Okej.
Chuma Yakul.
Luz może być. Już mi się podoba, nie chcę mi się nic sprawdzać. <laughs> Okej. Tak więc cóż. Suknia wieczorowa.
Ah, Chumi.
Okej, coś tu jeszcze mamy.
Huh.
No to jest taka bestia kokardy tylko.
Chu.
Okej. Gra trochę przymula, nic ciekawego tutaj nie ma. Tutaj mamy bieliznę. Hmm. A, weźmiemy czerwone.
Uh-huh. Lamun.
Dla kontrastu. Okej, gdzieś tu skończyliśmy. Aha, na bieliźnie. Teraz możemy iść sobie w ciuchy.
Oh, Sanuto.
Okej, to jest przyjęte. Nie, płetwonurka nie za bardzo. <laughs> Eee, co my tu mamy?
Mm-hmm.
Zielone. Pasuje. Okej, sportowe.
Ah, Jadozi.
Taki dresik może być. Co to jest? Kiecka do biegania? <laughs> Lol. Co twórcy nie wymyślą.
Chaba Tuxu.
Nie, dobra, bierzemy tamte, co brałem pierwsze, te szare.
Rabug.
E, zimowe ciuchy. Ten w sumie płaszcz można wziąć. Raczej tej kurtki nie będziemy ją ubierać. No i cóż, osobowość. Może, nie wiem, weźmiemy sobie, co my tu mamy, barana.
Chambi Vula.
Okej. Okay. Chęć założenia rodziny, to samo weźmiemy tu ludziska, nie będę za dużo kombinował. Chcę akurat sobie troszeczkę mm, pomóc do boostowania mm, ekipy. Okej. Na razie co to jest? Współlokator Sima Brunon. Nie, siostra nie, okej. Relacje zrobione. <laughs> Ten jaki obrażony. <laughs> No dobra, mamy dwa Simsy. Yy, Walniemy ich na jakąś parcelę. I ludziska, tutaj sobie zakończę nagrywanie. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Mają tylko tysiąc złotych. Co, akademik nas czeka. Okej, a są jakieś w ogóle chaty do wzięcia? Tak z ciekawości, niedrogo, niedrogi domek. Spokojne rancho. Okej, dajmy to.
Jak na coś, tu mamy pokoik, pakuła. Hmm. Kurde, drogie te chatki. A szkoda, że nie mogę im dać trochę więcej. No nic, pójdą do akademika. Tu po trzy tysiące. Tam to no to po cztery. Bierzemy jakieś takie najmniejsze. Kawiarnia, to mnie nie interesuje. To jest osiem pokojów, dziesięć, dwanaście. Romary dziewięć. Przyjaciele to... Nie, z lokatorami się głupio będzie mieszkało. E, kwatery Romany, tu ich walniemy. No i cóż, moi mili, tutaj sobie zakończę, zakończę. I zajmę to, żeby taki mały prolog, ja to zaraz sobie wyrenderuję, wrzucę wam na YouTube, żebyście powiedzieli, czy warto kręcić, czy nie. Może być no, ciekawa seria. Odcinki z mody na sukces. <laughs> Okej, seria będzie długa, cholernie długa. Tak myślę. No i cóż, to na tyle, moi mili. Napiszcie mi, co tam sądzicie o tej serii w komentarzach. No i cóż, ocencie, skomentujcie, nie wiem, zlajkujcie, dajcie suba i trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!
Kiboshila Fufi.